Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko i zapraszam was, że w drugim sezonie na mecz. Zapraszam, rozpoczynamy drugi sezon jako kariera menedżerska Arkadiusza Kotnowskiego e, reprezentacji Polski. Może tak teraz, żeby nie, nie robić oddzielnej playlisty, to jeszcze e, zedytuję playlisty. No, tam nazwę playlisty, że będzie sezon pierwszy i drugi połączone razem. Tak samo zrobię z, chyba z Realu Madryt, kariery menedżerskiej Realu Madryt i zaczynamy bez zbędnego przedłużania mecz jednej ósmej już Mistrzostw Świata Polska, Norwegia. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do spotkania. O, tak. A, to jedzie. Polska, Norwegia zaczyna.
Lewandowski jest dziś w centrum uwagi. Ma najwięcej bramek w tych rozgrywkach. Czy dziś pokaże dlaczego? Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Zaczynamy zmagania w jednej ósmej finału Mistrzostw Świata. Takie starcie nie może pozostać bez rozstrzygnięcia. Reprezentacja Polski mierzy się z Norwegią.
Już widzę, kogo przypuszczalnie mamy w jednej czwartej.
Niezwykle
Strzelectwa. szesnaście zespołów, każdy zaśpiewa cel, każdy planuje grę w ćwierćfinale. Ale tu wygra tylko jedna z tych drużyn i za dziewięćdziesiąt minut powinno być wiadomo, która.
Dam trochę głośniej. O, wybaczcie.
Oglądamy teraz wyjściowy skład pierwszej z drużyn. Chyba będą grać ustawieniem jeden pięć cztery jeden, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza?
Zwycięskiego składu się nie zmienia, nie?
Czy defensywną grę z nastawieniem na kontry z użyciem bocznych obrońców, czy też elastyczne ustawienie, w którym zobaczymy raczej graczy wahadłowych. No ale o tym przekonamy się już niebawem.
Jedna ósma finału. To na Mistrzostwach Świata ten etap, kiedy pojawiają się już naprawdę ogromne emocje. Nic dziwnego, w końcu w fazie pucharowej jest tak, że decyduje jeden mecz. Przegrywający jedzie do domu.
Faktycznie, teraz jakby się zaczynał inny turniej w zestawieniu z fazą grupową. Odtąd każda pomyłka będzie niezwykle kosztowna, a margines błędu po prostu nie istnieje.
Oto na kogo zdecydował się trener drugiej drużyny. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego jeden cztery cztery dwa.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji.
O Boże.
Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
A, Erling.
I ruszyła pierwsza połowa.
Ty, Haaland, nie rozpędzaj się.
Piłka wybita spod nóg rywala.
A ty kuźwa. Myślisz, że co?
Sonderberger. Świetna interwencja. Znowu są przy piłce.
Fuck! Tu my.
Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie.
Nie.
Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywala.
I tracą teraz posiadanie piłki. Lewandowski dobrze zabiera się z piłką. Będzie zabójczo groźny. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie.
Dwa.
Piotr Zieliński. Grosicki. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Jak mógł nie trafić do siatki w tak prostej sytuacji?
Zwłaszcza, że wszystko zrobił naprawdę dobrze, wszystko poza strzałem.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dalej jest ciekawie. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Jak to było jego uderzenie.
Mamy sukces! Tyle takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Grosicki. Udane wejście. Akcja przerwana. Haaland. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga!
I panie, Wojtek Szczęsny, szlak.
Znakomita tę interwencję.
Czyli muszę wymienić gro... A no tak, Grosicki jest kuźwa. A. Nie, dobrze, już stracimy, no dobra.
Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Powiedzmy sobie szczerze, źle wykonane dośrodkowanie. Jonas Svensson.
Zaraz później się... No, zapomnę.
Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Znakomite prostopadłe podanie. Obrońca go teraz odpuścił. Czy ta okazja da prowadzenie? Gol! Lewandowski nie zawodzi. Otwiera strzelanie w tym meczu. No, coś mi mówi, że ma tu ochotę na więcej.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku, a Robert Lewandowski pokazał po raz kolejny, że potrafi grać z rywalem na plecach i mimo niełatwej sytuacji umieścił piłkę w siatce.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
No tak zrobię. O! Czekajcie, bo muszę to przesunąć bardziej na środek. Okej, jest.
Wejście bez faulu. Piłka odzyskana. Robert Lewandowski. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Czemu Krycha ma trzynastkę, to ja nie mam pojęcia. No, przecież mu zmieniałem to.
Finał Mistrzostw Świata jest doskonałą okazją do przypomnienia wszystkich. Spalony!
A mogło być tu groźnie.
Gdzie tam był spalony? Obrońcy tu się ledwo ruszali stamtąd i na linię nie zgodzę się.
Podanie do mistrza. A teraz będzie dobra okazja. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny
A czekajcie, weźmy powtórkę i zobaczmy, czy tam faktycznie był spalony. Nie, jeszcze. Gdzie to był spalony?
celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Powinien do tego dojść. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Berge.
Piłka do Svenssona. Sonderberge. Traci tę piłkę bez faulu. No i po ataku zagrożenie minęło. Sonderberge. Tylko minuta dodatkowego czasu. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Lewandowski. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Traci piłkę po tym doskoku. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Czy będzie remis? Bramkarz wybija, ale gra się toczy. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia. Wspaniała obrona, naprawdę. Teraz bramkarz pokazał cały swój kunszt. Znakomity timing i wyczucie. Przewidział dokładnie tor lotu piłki i nie dał jej wpaść.
Krychowiak. Jan Bednarek. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Mamy podanie. Uwaga, spójrzmy.
Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki.
Shit.
Dobrze przycisnęli rywali, odzyskali piłkę. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. I prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego. Lewandowski. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. No i jednak chorągiewka w górze.
No niestety, tak to się kończy, jak się za długo zwleka z dograniem. Dobre to wyjście na pozycję, trzeba było wcześniej podawać.
dziesięć minut do końca tego meczu. Martin Odegaard. Bardzo dobra interwencja. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Oho, ale katastrofa z tym strzałem głową.
Myślę, że naprawdę mógł przymierzyć lepiej, skoro już zdecydował się strzelać. To wyglądało tak, jakby nieczysto trafił w piłkę. W każdym razie krytyka się należy.
Zablokowany ten strzał. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Centra w pole karne. I tak! Mamy wyrównującą bramkę!
O nie, ta zniewaga krwi wymaga.
No to jeszcze raz. Korner, wygrana walka o piłkę, strzał głową i bezradna defensywa.
Dogrywka.
Tak to się powinno robić.
Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca.
Robimy dogrywkę. Nie będzie tak. No oczywiście, bo musi być.
Już po krótkiej przerwie i piłka znowu w grze. Czy ktoś tu spodziewał się dogrywki? Na pewno należało się z taką możliwością liczyć. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę.
Oj, prosta strata. Tomasz Kędziora pod presją. Czy zdoła wyprowadzić piłkę? Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Lewandowski z piłką przy nodze. To zapowiedź kłopotów dla rywala. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Piłkę przejęli rywale. Dobra piłka na dojście. Lewandowski ma teraz piłkę.
Kurwa.
Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Czy wyjdą na prowadzenie? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Słowa uznania za wykończenie akcji, ale wszystko zaczęło się od tego odbioru. Przysnął obrońca, nie utrzymał piłki i to nie mogło się skończyć inaczej.
Ciekawe, czy tutaj też się sprawdza dodatkowa zmiana. Ja nie, powinni dodać.
No i druga połowa dogrywki rozpoczęta. Ciekawe, czy któraś z ekip tu zaryzykuje.
E no, kuźwa.
Piłka nadal przy nodze Piątka. Może zrobić coś groźnego. Piątek przed szansą. Broni, ale piłka nadal w grze.
Fuck!
Groźnie. Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
No, może jednak doprowadzą do wyrównania. To już chyba ostatnia okazja. Szansa na remis. Bramka! Bramka na wyrównanie!
Mm. Nie, to nienawidzę takich kuźwa meczów.
Tomasz Piąty!
Dobra, jedziemy.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Zobaczymy, czy jeszcze sięgną po zwycięstwo w końcówce. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
Halo! Nienawidzę.
Ależ teraz podanie w uliczkę.
Jest!
Krzysztof Piątek, proszę Państwa.
Awansujemy do jednej czwartej.
Wykończył to świetnie.
Pal licho te numerki, zaraz poprawimy. Ważne, że jest awans.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. A Piątek świetnie się zastawił, przyjął i uderzył. Rywal robił...
I to byłoby na tyle, proszę Państwa.
Dziękuję, trzy do dwóch wygrywamy po dogrywce.
Sędzia kończy to spotkanie.
Yy, przepraszam za te błędy w obronie, ale wygrywamy.
No cóż, Gamończycy usatysfakcjonowani.
Jesteśmy awansowaliśmy do
Awansują do kolejnej rundy rozgrywek.
Tak, aż trochę żal, że tylko jedna z tych drużyn mogła awansować, bo obie pokazały sporo dobrej gry, ale futbol jest okrągły.
ćwierć finału. Do usłyszenia niebawem w ćwierćfinale.
Wygrywa ten, kto wykorzysta więcej szansy.
Trzymajcie się, cześć, łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze pod spodem. Do usłyszenia po świętach. Jak, może, nie, po, nie po świętach, tylko może w Wielką Sobotę nagram, czyli do Wielkiej Soboty. A nagram co innego, a do Wielkiej Soboty. W Wielką Sobotę się usłyszymy. Jutro robimy sobie przerwę, więc do wielkiej, do pojutrze, trzymajcie się, łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze, a z kogo nie będę słyszał, wesołych świąt i szczęśliwej, no, jeszcze wielkiej, i wesołych świąt i
Obrońca teraz odpuścił. Czy ta okazja da dodatek? Gol! Lewandowski nie zawodzi. Otwiera strzelanie w tym meczu. No, coś mi mówi, że
smacznego jajeczka. Dziękuję, do usłyszenia, cześć, pa.